Cześć kochani, mieszkając za granicą, no nie jesteśmy w stanie otrzymać jakichś tam polskich produktów, dlatego zamówiłem kilka rzeczy w takim polskim sklepie online. To jest drugi, który znam, znaczy tego, tego nie znałem wcześniej, dopiero we wtorek chyba poznałem. Dobra, pokażę wam, co tutaj kupiłem. Już teraz nawet nie pamiętam wszystkiego, co to ma wszystko być, ale zobaczymy, sobie wszystko przypomnę. Dobra, to jest paczka ze sklepu Polonia Market. Wysyłka szła w sumie bardzo szybko. O, Polonia, Polonia Market. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy prospekt. Zapakowany jest przez Dawida. Tutaj mamy rachunek. Michałki? Michałki? Zamówiłem Michałki? Poczekajcie, zaraz tutaj sobie sprawdźmy. Ludwik, bla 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 bla, la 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 la. To może jest jakiś prezent. A, patrzcie, Michałki to jest prezent. Widzicie? Dziękuję, Polonia Markecie. No i teraz tak. Właśnie widziałem, że mają w ofercie takie maski do włosów, do mojej peruki. I tutaj zamówiłem chyba z pięć razy. <laughs> Jeden. I drugą maskę zamówiłem tylko chyba raz albo dwa razy. Ok, to jest skoncentrowana, skoncentrowana maska wygładzająca. Aktywnie, aktywne wygładzanie włosów niesfornych, no takie moje. To jest jakaś kuracja z proteinami jedwabiu. No dobra, to mamy to. A tutaj? Ach, so, a, okej. Dobra, otworzymy to. Sorry, że tak jakoś jest dziwnie. Ale statyw stoi gdzieś tam w garażu. Zapakowane jest wszystko bardzo, bardzo dobrze.
A, to jest ta sama. Jedwabiowa. Nie, coś, to jest znowu coś innego. Skoncentrowana maska wygładzająca, aktywna regeneracja włosów, ochrona termiczna, kuracja olejkami arganowymi i tsubaki. Poczekajcie, ile tego było? Tu jest jedwab, jedwab, jedwab. Myślałem, że było dwa razy. A, tu jest um, olejek arganowy. I tutaj mamy jeszcze raz jedwab. Zamówiłem szampon z czarnej rzepy. Zobaczymy, co z tego będzie. Zamówiłem też szampon z pokrzywy. Dwa ciasta krówki. Jestem ciekawy, jak to się ciasto w ogóle piecze. Tu mamy po angielsku. Szkoda, że po niemiecku nie ma. Dobra. Malutko tego. A, tutaj jeszcze mamy kilka rzeczy w takim worku. To może na koniec. Ludwik. Nie miałem już Ludwika, nie wiem, z dwadzieścia lat w ręce. <laughs> No i zachciało mi się takiej orężady. Nie wiem, czy taka orężada w Polsce jest, czy tylko jest taki, wiecie, orężada tylko na takie kraje zagraniczne, gdzieś tutaj produkowana, nie mam pojęcia. Teraz jeszcze otworzymy tą pakę. No i tak, tutaj mamy budyń, budyń o smaku krówki. Mm. To znaczy, że co? A, okej, na trzysta, na siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody, mleka. Mi się jęzor plącze. Budyń aksamitny mamy. Jeszcze jeden. Krówkowy, fajny. Tutaj mamy kwasek cytrynowy. Nie widziałem, żeby w Niemczech gdzieś był kwasek cytrynowy. Jest kwasek cytrynowy, ale tylko wiecie, taki płynny. Mamy drożdże suche. Sobie też to postanowiłem zamówić. No tych budyniów em, krówkowych to jest trochę. Tutaj mamy to jeszcze aksamitne. Ja lubię budynie, to będziemy sobie gotować. I drożdże. Teraz Wam powiem, ile to wszystko kosztowało. To znaczy poszczególne rzeczy. Ludwik, e, płyn do naczyń cytrynowy, euro sześćdziesiąt dziewięć za. Czekajcie, ile tego jest tutaj? To nie jest litr, prawda? Pół litra?
czterysta pięćdziesiąt gram. Ok. Możecie porównać ceny. E, szam, patrzcie, szampon z czarnej rzepy kosztował trzy euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy szampon z czarnej rzepy. Ile kosztuje w Polsce? Następnie mamy pokrzywę za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. E, maska do włosów intensywnie, intensywne wygładzanie. Um, tu jest trochę dziwnie, bo tu mamy aż pięć sztuk. To wychodziłoby, poczekajcie, arganowe dwa, trzy euro czterdzieści z groszem. No i ta druga też mi się wydaje. Budyń krówka. To pasuje? dwa siedemdziesiąt pięć. To tak mi się wydaje, że tak około pięćdziesięciu sześćdziesięciu centów jeden. Krówka Backmischung to jest to. Ciasto. Ile kosztowało? Dwa z czymś. Kwasek cytrynowy mamy tutaj trzy razy. To wychodzi sześćdziesiąt centów z groszami. E, orężada kosztuje, ile ich mamy? pięć sztuk. osiem euro czterdzieści pięć za pięć sztuk. Dobra, winiary. Budyń śmietankowy. Mamy pięć sztuk i kosztuje trzy dwadzieścia cztery. Ok, no i Michałki mamy w prezencie, a Ruby już tutaj w kartonie jak zwykle. Ruby, jak Ci się karton podoba? He? No, mam nadzieję, że się moje zakupy Wam podobały. Jestem ciekawy tego ciasta krówek i tych, e, maseczek na włosy z Ziai. Dobra firma. Justyna przywozi mi właśnie z Polski niekiedy takie, em, kozie mleko produkty do włosów, do peruki. No i tutaj mamy Ludwika. Wyczekiwałem na Ludwika. O, i to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, dajcie znać. Pozdrawiam. Dodek T V. Pa, pa.